Prezydent U S A Donald Trump odebrał pokojową nagrodę FIFA, pierwszą w historii. Media piszą o skandalu i domagają się reformy FIFA. Losowanie grup przyszłorocznego mundialu już za nami. Jeżeli Polska awansuje, to łatwo na pewno nie będzie. Co Jan Urban powiedział od razu po losowaniu. Gdzie Polska, kiedy i z kim rozegra swoje spotkania. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Kibice F C Barcelony chcą odsunąć Lewandowskiego od wykonywania rzutów karnych. Lechia Gdańsk zdemolowała lidera Ekstraklasy. Mbappé zdobył gola na wagę wygranej. Dwie czerwone kartki w meczu La Ligi, w tym jedna dla żywej legendy. F C Barcelona nie będzie mogła aż tak długo czekać na Ronalda Araujo. Szykują się do kolejnego transferu. Paulina, Michał i Sebastian to osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Witam Was i bardzo dziękuję. Dzisiaj mamy szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Napiszcie na dole w komentarzu, co znaleźliście w bucie. Natomiast partnerem naszego kanału jest Ostrovit, czyli polski producent suplementów diety. Z kodem LANDRI na cały koszyk dostajecie dziesięć procent zniżki. Link oczywiście znajduje się na dole w opisie. Zachęcam, aby kliknąć i zapoznać się z ofertą OstroVitu, ale także z aktualnymi promocjami. Miłego dnia i zapraszam do oglądania. Lechia Gdańsk pokonała Górnik Zabrze w ramach osiemnastej kolejki Ekstraklasy i to aż pięć do dwóch. Dosłownie kilka dni temu, dokładnie drugiego grudnia, zagrali w ramach Pucharu Polski i przegrali z Górnikiem trzy do jednego, czyli możemy powiedzieć, że rewanż udał się i to nawet bardzo. Co więcej, w tym momencie Lechia w samej Ekstraklasie zdobyła już trzydzieści siedem bramek, co jest jak na razie najlepszym wynikiem w całej lidze. Zajmują co prawda dziesiątą pozycję w tabeli i na pewno byliby zdecydowanie wyżej, gdyby poprawili jakość gry w defensywie, bo jak zdobyli trzydzieści siedem bramek, to tyle też stracili. W tym momencie piłkarze z Zabrza są jeszcze liderami, jednak najprawdopodobniej po weekendzie to już nie będzie aktualne. Natomiast we Francji Brest wygrało z A S Monaco jeden do zera i nie pomógł nawet Paul Pogba. Francuz pojawił się w drugiej połowie spotkania, a do tego od minuty sześćdziesiątej grali w przewadze jednego zawodnika, ale nawet pomimo tego nie potrafili zdobyć jednego gola, aby chociaż doprowadzić do remisu. Z kolei w meczu pomiędzy Lille a Olympique Marsylią bohaterem został Mbappé, ale oczywiście nie Kylian, a jego brat Ethan. Zdobył gola już na początku spotkania, co wystarczyło do skromnej, ale jakże ważnej wygranej jeden do zera. Arbiter pokazał aż dwie czerwone kartki w meczu hiszpańskiej La Ligi. Real Oviedo bezbramkowo zremisował z Majorką, ale mecz kończyli w dziewiątkę, a to z powodu dwóch czerwonych kartek w ostatnich minutach spotkania. Co ciekawe, to jedną z nich wyłapała klubowa legenda. Santi Cazorla za to zachowanie nie dokończył spotkania. W Bundeslidze także nie było za wiele goli. Tutaj tylko jeden do zera w wyjazdowym meczu Borussia Mönchengladbach pokonała Mainz. Było to ich czwarte zwycięstwo w ostatnich pięciu spotkaniach, co jest wielką zasługą Eugena Polańskiego, naszego byłego reprezentanta, który obecnie jest trenerem Borussii. Wielkie gratulacje. W końcu Łukasz Piszczek nie przegrał meczu. Wczoraj prowadzony przez niego G K S Tychy zremisował z Polonią Warszawa jeden do jednego. Co więcej, to końcówkę tego spotkania grali w osłabieniu.
Ronald Araujo kilka dni temu poprosił władze F C Barcelony o przerwę i odpoczynek od piłki nożnej. No było to dość zaskakujące, w końcu mamy środek sezonu, ale było też związane z problemami psychicznymi, co tłumaczy całą sytuację. Laporta dał zgodę, kibice wsparli nawet Urugwajczyka z trybun, ale nie wiemy, kiedy dokładnie wróci. Hiszpańskie media twierdzą, że Barcelona w nieskończoność nie będzie mogła czekać i choć taka ostateczna data nie została podana, to najprawdopodobniej chodzi o styczeń. Możemy przeczytać, że jeżeli powrót będzie przebiegał zgodnie z założeniami, no to Barcelona nie wykona podczas zimowego okienka transferowego żadnego ruchu, aby zastąpić Araujo, ale jeśli coś pójdzie nie tak, a on dalej nie będzie gotowy do gry, to nie będą mieli innego wyjścia i będą musieli sprowadzić za niego zastępstwo. Coraz częściej możemy przeczytać komentarze kibiców F C Barcelony mówiące o konieczności zmiany egzekutora rzutów karnych. Robert Lewandowski od momentu dołączenia do hiszpańskiego klubu podchodził do piłki ustawionej na jedenastym metrze dziewiętnaście razy, z czego skutecznie wykorzystał piętnaście z nich, co daje mu skuteczność niemal siedemdziesiąt dziewięć procent. Rzecz w tym, że na ostatnie dwa rzuty karne zmarnował dwa, a z tego ostatniego uderzenia w meczu z Atletico Madryt internet żartuje sobie do dziś. Z tego też powodu coraz głośniejszy jest pomysł, aby odsunąć Polaka i oddać ten wielki przywilej innemu ofensywnemu zawodnikowi. W roli faworytów wymieniany jest tutaj Lamine Yamal, Pedri czy też Rafinha. A co wy uważacie na ten temat? Dajcie znać na dole w komentarzu. Pamiętacie ten faul Luisa Diaza w meczu Champions League przeciwko Paris Saint-Germain? Hakimi padł na murawę, nie był w stanie kontynuować gry i opuścił boisko. Od tamtej pory nie wrócił i dalej nie wiadomo, czy pojedzie na Puchar Narodów Afryki. Co prawda nie porusza się już w ortezie, rozpoczął treningi i w tym momencie trwa walka z czasem, aby pojechać na ten wielki turniej. Kilka dni po meczu sprawca tej kontuzji został ukarany trzymeczowym zawieszeniem, ale Bayern Monachium odwołał się od tej decyzji. W wyniku tej apelacji udało się złagodzić karę do dwóch spotkań. Wczoraj w Waszyngtonie odbyło się losowanie grup na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata. Polska oczywiście nie była losowana, bo jeszcze awansu nie mamy, ale jeżeli przebrniemy przez baraże i ostatecznie pojedziemy na turniej do Ameryki Północnej, to rywali już poznaliśmy. Nasza kadra znajduje się na ścieżce barażowej oznaczonej literą B, a ona trafiła do grupy F, czyli naszymi ewentualnymi rywalami będzie Holandia, Japonia oraz Tunezja. Szczęście do gry z Holandią mamy niesamowite, że aż po prostu nudne. Ostatnio graliśmy z nimi w grupie eliminacyjnej podczas Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, także rywalizowaliśmy z nimi i niestety przegraliśmy dwa do jednego. Trafiliśmy również na Holandię podczas Ligi Narodów rozgrywanej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no ale także podczas Ligi Narodów w roku dwa tysiące dwudziestym. W ogóle to od tego dwa tysiące dwudziestego roku zagraliśmy z nimi aż siedem meczów i niestety nie wygraliśmy ani jednego spotkania. Trzy z nich zaremisowaliśmy, a pozostałe cztery oczywiście przegraliśmy.
Jeżeli awansujemy, to mecz z Japonią może być naprawdę ciekawy. Ostatni raz zagraliśmy z nimi na mundialu w roku dwa tysiące osiemnastym w Rosji, ale wtedy był to już ostatni mecz grupowy i dla nas nie miał żadnego znaczenia. Japonia jest taką niespodzianką, bo nigdy nie wiadomo, czego można się po nich spodziewać. Dla często statycznej i fizycznej obrony naszej kadry styl gry reprezentacji Japonii może być bardzo niewygodny. Z kolei Tunezja jest rywalem najmniej nam znanym i oczywiście będzie wymagała dokładnego rozpracowania, o ile, podkreślam po raz kolejny, w ogóle na turniej pojedziemy. Teoretycznie będzie to najsłabszy zespół w grupie, ale historia powinna uczyć pokory. Na przykład na mundialu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pokonali reprezentację Francji, więc doświadczenie turniejowe mają i nie jest ono małe. W każdym razie wygrana nad reprezentacją Tunezji lub Japonii będzie naszym obowiązkiem. Tak powiedział selekcjoner Jan Urban chwilę po losowaniu w rozmowie z meczyki kropka p l. Ja już mówiłem, jak podchodzę do tego losowania. Moja głowa cały czas była, jest i będzie zajęta Albanią, a jeśli ją przejdziemy, to na kolejnym przeciwniku. Żałuję, że nie zagramy z gospodarzami. Mówiłem, że możemy trafić do Meksyku albo Kanady, ale stało się inaczej. Trener dodał, że Holandię znamy bardzo dobrze, a pozostałe reprezentacje włącznie z nami reprezentują podobny poziom. Natomiast tak o tym losowaniu powiedział Mateusz Borek. Nie chcę mówić, że Holandia grała w eliminacjach na siedemdziesiąt procent, bo to byłoby brzydkie, to byłoby nieetyczne. Natomiast wydaje mi się, że ta arogancja Koemana, podkreślenie, że my jesteśmy myślami już na mundialu, my mierzymy w medal na Mistrzostwach Świata, z czegoś się brała. Więc czekamy. Idąc dalej, Tunezja. Miałem okazję ten zespół z dwa razy ostatnio obejrzeć. Mają bardzo dobrą defensywę. To jest dla nich siódmy turniej Mistrzostw Świata w historii. Potrzebny jest telefon do Mielca do Grzegorza Laty, bo on strzelił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku bramkę reprezentacji Tunezji. Natomiast powiem wam szczerze, boję się Japonii, bo to jest drużyna niesamowicie zdeterminowana, zawsze świetnie przygotowana fizycznie, taktycznie, ma zawodników występujących w ligach europejskich. Tak prezentują się pozostałe grupy. W grupie A zagra Meksyk, Republika Południowej Afryki, Korea Południowa oraz zwycięzca barażu ze ścieżki D, Dania, Irlandia, Czechy lub Macedonia Północna. Grupa wyrównana, ale z takim lekkim wskazaniem na gospodarzy. Meksyk swoje mecze będzie rozgrywał na Estadio Azteca, czyli w stolicy kraju. Ona leży na wysokości ponad dwa tysiące dwieście metrów nad poziomem morza, a przy wsparciu osiemdziesięciu tysięcy gardeł to dla każdego rywala będzie po prostu piekło. Co też interesujące, meczem otwarcia będzie rywalizacja Meksyku z Republiką Południowej Afryki, czyli powtórka meczu otwierającego mundial w R P A w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy obie reprezentacje także na siebie trafiły i podzieliły się punktami, gdyż mecz zakończył się tylko remisem po jeden. Pamiętam, to był mój pierwszy duży turniej, który oglądałem i do dziś uważam, że był po prostu najlepszy. Atmosfera, która tam panowała, te wuwuzele i piosenka Shakiry budowały niesamowity klimat.
W grupie B zmierzy się Kanada, zwycięzca barażu ze ścieżki A, czyli Włochy, Walia, Irlandia Północna lub Bośnia i Hercegowina, ale także Katar oraz Szwajcaria. Kanada jako współgospodarz trafiła na bardzo trudną grupę. Jeżeli baraże wygrają Włosi, którzy są faworytem ścieżki A, to ta grupa będzie jedną z najsilniejszych. Szwajcaria to taka królowa fazy grupowej, zawsze są tam solidni. Natomiast Katar po nieudanym mundialu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim będzie chciał zmazać plamę, ale w starciu z europejską fizycznością może mieć i to spore problemy. W grupie C znajdziemy naprawdę niezłą mieszankę, ponieważ Brazylia, Maroko, Haiti oraz Szkocja. Brazylia jest oczywiście absolutnym hegemonem i faworytem tej grupy. Walka o drugie miejsce rozegra się pomiędzy półfinalistą poprzedniego mundialu, czyli Marokiem, a waleczną Szkocją. Haiti to totalny outsider, dla którego sam fakt awansu na taki wielki turniej to narodowe święto. W sumie dla nas też, szczególnie biorąc pod uwagę ich sytuację w kraju i to, z jakimi problemami muszą sobie na co dzień radzić. Grupa D to Stany Zjednoczone, Paragwaj, Australia oraz zwycięzca barażu ze ścieżki C, czyli Turcja, Rumunia, Słowacja albo Kosowo. Amerykanie powinni być zadowoleni, bowiem uniknęli europejskich potęg. Paragwaj to solidny, ale raczej średniak. Australia to zespół fizyczny, ale z takimi technicznymi problemami. Kluczem na pewno będzie postawa zwycięzcy barażu. Turcja wydaje się być najgroźniejsza. Grupa E to Niemcy, Curaçao, Wybrzeże Kości Słoniowej oraz Ekwador. Niemcy są murowanym kandydatem do pierwszego miejsca. Ciekawa walka będzie za ich plecami. Ekwador lub Wybrzeże Kości Słoniowej powinny zająć miejsce numer dwa. Grupę F pomijam, bo ją już omówiliśmy i przechodzimy dalej, czyli Belgia, Egipt, Iran oraz Nowa Zelandia. Belgowie, choć bez blasku złotego pokolenia, to jakością rywali biją po prostu na głowę. Egipt z Mohamedem Salahem wreszcie będzie chciał opuścić grupę. Iran to zawsze trudny, defensywny rywal, natomiast Nowa Zelandia reprezentująca Oceanię będzie walczyć o każdy punkt, ale jest skazywana na pożarcie. Przechodzimy dalej, a tam Hiszpania, Wyspy Zielonego Przylądka, Arabia Saudyjska oraz Urugwaj. Jest to jedna z ciekawszych grup pod względem stylistycznym. Techniczna Hiszpania kontra agresywny i intensywny Urugwaj Marcelo Bielsy. Do tego nieobliczalna Arabia Saudyjska, która w Katarze pokonała Argentynę. Grupa I to Francja, Senegal, zwycięzca barażu interkontynentalnego oraz Norwegia. Zdecydowanie najsilniejsza grupa tego turnieju. Wicemistrzowie świata kontra Norwegia z Erlingiem Haalandem i Martinem Odegaardem. To grupa, w której każdy punkt będzie na wagę złota, a odpadnięcie jednej z potęg będzie bardzo realne. Co ciekawe, mecz pomiędzy Francją a Senegalem to będzie rewanż za sensacyjny mecz otwarcia mundialu w dwa tysiące drugim roku, w którym to Senegalczycy pokonali ówczesnych mistrzów jeden do zera. Ciekawie, czy tym razem historia się powtórzy. Grupa J to Argentyna, Algieria, Austria oraz Jordania. Leo Messi i Argentyna trafiła znakomicie. Algieria i Austria to solidne reprezentacje, ale Argentyna bije je na głowę. Jordania to debiutant, ale finalista Pucharu Azji, który będzie walczyć o honor.
Grupa K to ostatni taniec Cristiano Ronaldo, któremu będą towarzyszyć naturalnie koledzy z reprezentacji Portugalii, ale i zwycięzca barażu interkontynentalnego Uzbekistan oraz Kolumbia. Portugalia ma grupę do przejścia, co prawda Kolumbia to silny rywal, ale jednak niestabilny. Uzbekistan to debiutant, ale w Azji mistrzowie w kategoriach młodzieżowych. Może być naprawdę ciekawie. I kończymy grupą L, a tam znalazła się Anglia, Chorwacja, Ghana oraz Panama. Anglia Thomasa Tuchela zmierzy się ze swoimi koszmarami, czyli z reprezentacją Chorwacji. To oni w roku dwa tysiące osiemnastym pokonali ich w półfinale mundialu. Ghana to fizyczna potęga, a Panama zagrała z reprezentacją Anglii w roku dwa tysiące osiemnastym i przegrała jeden do sześciu, ale od tego czasu zrobiła na pewno duży postęp. Grupa oczywiście wymagająca, no ale to Anglia będzie faworytem. Cały ten turniej jest wielkim problemem logistycznym, dlatego też FIFA, chcąc uniknąć kosztownych podróży przez cały kontynent, podzieliła mecze fazy grupowej na takie regiony. Dokładnie na zachód, wschód i część centralną. Grupa B, D oraz G swoje mecze rozegra w części zachodniej, czyli w takich miastach jak Vancouver, San Francisco czy Los Angeles. Grupa A, F, K oraz J zmierzą się w Guadalajara, Meksyku, znaczy mieście Meksyku, Monterrey, Houston, Dallas albo Kansas City. Jeżeli awansujemy, to gdzieś tutaj będziemy grać, ale o tym więcej powiemy za chwilę. Z kolei grupy C, E, H, I oraz L zagrają w części wschodniej, w takich miastach jak Atlanta, Miami, Toronto, Boston, Philadelphia czy Nowy Jork. Właśnie tam odbędzie się finał. Dzięki temu zespoły w fazie grupowej będą podróżować tylko w obrębie jednej strefy czasowej. Z tego co wyczytałem, będzie kilka wyjątków, ale ma to kluczowe znaczenie dla regeneracji piłkarzy, jak i dla całej logistyki. A patrząc, że terenem turnieju jest cały kontynent, to nie może być łatwe. Zresztą podczas gali Gianni Infantino powiedział, że to będzie nie tylko największe piłkarskie wydarzenie w historii, ale także największe wydarzenie w historii ludzkości. W tym momencie jeszcze nie wiadomo, gdzie reprezentacja Polski, oczywiście jeżeli awansuje, będzie rozgrywać swoje spotkania, ale najprawdopodobniej będzie to albo Guadalajara w Meksyku lub Arlington, Kansas City lub Houston w Stanach Zjednoczonych. Co już doskonale wiecie, to udział będzie brało aż czterdzieści osiem reprezentacji, z czego awans będą mieli dwie najlepsze drużyny z każdej grupy, ale także osiem najlepszych reprezentacji z trzeciego miejsca. Dlatego w naszym wypadku wygranie choćby jednego meczu, czy to z Japonią, czy Tunezją, będzie kluczowe w kontekście opuszczenia grupy. A w ogóle to cała ta wczorajsza gala wykraczała daleko poza czysto sportowe ramy. Otóż prezydent U S A Donald Trump z rąk prezydenta FIFA Gianniego Infantino odebrał dość kontrowersyjną dla niektórych pokojową nagrodę FIFA. Co ciekawe, jest to pierwsza taka nagroda w historii. FIFA podała, że jest to nagroda dla osoby, która nadzwyczajnie działa na rzecz pokoju i przez te działania jednoczy ludzi na całym świecie. Pojawiło się dużo wątpliwości, czy aby na pewno Donald Trump zasługuje na taką nagrodę, ale prezydent FIFA już wcześniej tłumaczył, że tak i takimi słowami przed miesiącem to argumentował. On po prostu realizuje to, co obiecał. Myślę więc, że wszyscy powinniśmy wspierać jego działania, bo moim zdaniem wyglądają całkiem nieźle.
Na Instagramie napisał też, że przywódca U S A zdecydowanie zasługuje na wyróżnienie, podkreślając jego zaangażowanie w organizację mundialu, no i też dyplomację. Natomiast tak powiedział Donald Trump: to jest naprawdę jeden z najważniejszych zaszczytów mojego życia. Tyle różnych wojen, które byliśmy w stanie zakończyć, a w niektórych przypadkach tuż przed tym, jak się zaczęły. Poza nagrodami uratowaliśmy miliony i miliony istnień. Niektórzy twierdzą, że to skandal, że FIFA przyznaje takie nagrody i domagają się reformy w samym zarządzie FIFA. Argumentują to tym, że FIFA stała się organizacją polityczną. A co wy o tym uważacie? Dajcie znać na dole w komentarzu. A co nas dzisiaj czeka? W Premier League Aston Villa, Arsenal, Bournemouth, Chelsea, Everton, Nottingham Forest, Manchester City, Sunderland, Newcastle United, Burnley, Tottenham, Brentford, a Leeds United podejmie Liverpool. W hiszpańskiej La Lidze Villarreal, Getafe, Deportivo Alavés, Real Sociedad, Real Betis podejmie F C Barcelonę, a Athletic Bilbao, Atletico Madryt. We włoskiej Serie A Sassuolo Fiorentina, Inter kontra Como, natomiast Hellas Verona zagra z Atalantą. We Francji Nantes kontra R C Lens, Toulouse, która podejmie Strasbourg, a Paris Saint-Germain zmierzy się z Rennes. W polskiej Ekstraklasie Arka Gdynia, Motor Lublin, Pogoń Szczecin, Radomiak Radom, Zagłębie Lubin, Widzew Łódź, a Piast Gliwice, czyli ostatnia drużyna w tabeli, podejmie Legię Warszawa. Natomiast w niemieckiej Bundeslidze zagra między innymi Bayer Leverkusen, Bayern Monachium, Union Berlin, ale także R B Lipsk. Pamiętajcie o ofercie OstroVitu, link na dole w opisie.